Dobra, widzowie, nagrywamy film z Minecrafta. Oczywiście
Nam się nie nagrało te drugie.
pierwszy film nam się zepsuł, ale zrobimy drugi.
Znaczy, no.
O, tu jakieś rzeczy leżą, ja nie chcę tego zbierać, bo to jest, to jest
Ja zaraz dojdę i pokażę wam, na co macie konkurs. Jeśli e, dobijemy do środy pięćdziesiąt subskrybentów.
pięćdziesiąt subskrypcji.
E, ja już idę tutaj.
Oczywiście zrobimy konkurs, do wygrania będzie e, cały shulker Excaliburów.
Excaliburów. Zaraz do, e, weź tepnij się do mnie i zaraz.
Mm, już zaraz tepniemy.
Ja idę na R T P, jestem.
Oczywiście e, gra...
Cześć. No dobra.
E, I gramy na serwerze Super M C.
M C kropka P L. Link będziecie mieć w opisie.
Link będzie w opisie. Jak ktoś chce z nami zagrać, to piszcie,
D C, D C, nick z Minecrafta i no, i tyle.
piszcie niki i
A jak chcecie wziąć w konkursie, jakby wie, wiecie, udział, to piszcie niki i dlaczego wy powinniście jakby brać udział. I my wybierzemy z pięćdziesięciu top jeden, słuchaj, top jeden będzie mieć całą shulkerową skrzynkę Excaliburów, a top dwa, trzy będzie mieć e, połowę ta-, takiej skrzynki albo po prostu kilka totemów ułaskawienia, nie?
no.
Tam, tak pięć, nie.
Jeszcze mogę tepać?
No, tepaj, tepaj. Jeśli nie wiecie, co to Excalibur, to Excalibur to jest coś takiego, że jeśli za-, zabijesz tysiąc graczy, to masz e, ostrość e, siedem i po prostu, a totem ułaskawienia to jest, że nie tracisz itemów po śmierci.
siedem.
Patrzcie, chodźcie.
Excalibur to jest miecz, który mam w ręku. O, to jest jego opis.
No, chodźcie, wam pokażę. Oto jest właśnie ten cały shulker.
Do pierwsze miejsce wygra cały ten shulker Excaliburów. Oczywiście każdy ma po zero procent i po zero zabójstw.
No, ale to łatwo dobić.
Czekaj, ja sobie teraz pochowam do shulkera te rzeczy.
A jeśli wy chcecie wygrać trzy Excalibury, <laughs> Excali-, Excalibury trzy <laughs> po pięćdziesiąt procent, no to też piszcie tu.
W komentarzach też wybierzemy jedną albo... Nie, jedną tylko osobę, nie wybieramy.
No.
Do tego będzie dwie osoby.
<laughs> No i tak dalej, i tak dalej. E, Jak coś, to... Co my jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
No, że...
Ogólnie to ten polecamy serwer. A jeśli y, gracie na tym serwerze długo, bądź zaczynacie, albo coś graliście, to weźcie mi powiedzcie, skąd się biorą bombardy Maxima na rynku. Sprawdźcie. Weź ten. Co ja robisz?
Czego bania miecza, no.
Dwa.
To wszystko pójdziemy do shulkerów.
To weź, sprawdź, patrzcie.
A tu jest w ogóle zglitchowany serwer.
Ja, jak się biorą te bombardy Maxima? Nie ma w skrzynkach, nie ma. Tylko na rynku to.
Dobra. <laughs> Dobra. O, jest. Patrzcie! Bombarda Maxima Bombarda. Gdzie on? Gdzie się... O, taki shulker.
Ale oni nie widzą.
<laughs> Wiem. A i ogólnie takie szalkery, jeśli chodzi o Excalibury i takie tam, chodzą naprawdę dużo, bo po pięćset, po tysiąc, nie? A to jest na tym serwerze dużo, bo na przykład taki tysiąc to jest jeden Excalibur y, z ostrością siedem, nie? Taki dobity do tysiąca zabójstw. To on ogólnie kosztuje tysiąc i jakby się...
Ludzie, którzy mają po tysiąc zabójstw na tych... Na tych dźwigniach.
A, i odwróć się, odwróć się.
Ej, co jest?
Co?
To leży netherite'owe rzeczy.
Tak. A to jest...
No. Zobaczysz sobie na filmie potem, jak wszystko zmontuję.
No, to nic nie jesteś, albo to ty jesteś.
No.
No, to nie mam.
No jak nie ma?
I co?
Wybrałem spodnie już. Tu gdzie ja jestem.
Ej, widzą, co jest? Ej, kogoś zabił. Ej, kogoś zabił ktoś.
Excalibur tu leżał.
Co ty ja robisz?
Tak. No ja mam wszystko.
Ej, widzowie, to pierwsza taka akcja. Ja myślę, że... Ej, on rzuca stamtąd, patrz. Patrz, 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 patrz.
No.
Więcej rzeczy, bierzemy to wszystko.
sto procent ktoś tam może teraz być.
Ja mam, ja mam, ej, a te, ja mam pierwszą sytuację, nie? Że tak się dzieje. Ja już hełm, banie mam już.
Ja mam spodnie i klatę.
Ile ktoś.
I Excalibur. Ty, ale fart, że Excalibur w ogóle.
Ale to ty jaja robisz, ty, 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 ty.
Nie, ja nie wziąłem tego Excalibura.
Ja idę, ja idę, ale wyrzucał czy ktoś się rozsypał?
Zobaczysz sobie na filmie. Ja sobie szedłem. No nie wiem, one tu po prostu leżały, jak tą dźwignię naciskałem. To ja zobaczyłem.
Może, ej, bez kitu! Weź dźwignię jeszcze na... Co tam jest? Nie, dobra, myślałem. Chłopie, patrz, gdzie ja jestem.
O, emeraldy. Emeraldy. A, spadłem, no co za...
Emeraldy. Ja jestem jeszcze.
Kurczę.
Czekaj, sprawdzę. Ja w ogóle nie mam niczego.
O, dobra. Maciek, typaj.
No serio?
No.
No to jak chcecie, no to sprawdźcie widzowie, co tam było. Ja też sprawdzę. To jest dziwne, to jest ta, takie rzadkie.
Ja ci mówię, to jak film wyjdzie, czego pewnie
A wiecie, to jest rzadkie, żeby ktoś, chłopie, itemy wyrzucał.
wystawię go pewnie za dziesięć piętnaście minut. Idź.
Nie ma tu nic, patrz.
Tu już nic nie... Weź mnie po... U, tam, tu jest jakaś jest... Tam jest spadek. To jest trap.
Hop to. O! <laughs> Walnąłem ci tam. Ej, widzowie myślą, że my nie umiemy chodzić.
A nie, dobra, to nie trap jednak. Ale tu się ktoś budował w ogóle.
I co jest?
Co?
Ej, może ktoś akurat gra? Czekaj, ja muszę tu parkour. Kiedyś ćwiczyłem. O! Mamy to!
Drabinka. A nie, to drewno. No i utknąłem.
Taki parkour, chłopie.
Ej, pomocy? Natan, za to.
Nie! Ej! Nie, nie bij!
Ej, twój ten wypadł. A nie. Pięć mam. Ej, no weź! Oddałem mój Excalibur.
<laughs> Dobra, dobra, oddam, ale...
Na spawna chodź!
Dobra!
W tym momencie ci mówię.
Ej, ej, bez kitu, miałeś rację, Excalibur. O, klucze, to sobie wezmę, tak? O, czaszka.
Czaszka.
Czaszka? Czaszka? Jo. Dobra, idę na spawna.
Co jest?
Aha.
Trzy wędki nie lota.
Dobra, chodź, wymianę zrobimy.
O klucze od moje oddawaj.
I kończymy chyba ten film, nie?
Czemu?
No, to taki mały. Dobra, wymiana. Jak ty?
Dałeś moje shulkery.
Mam. Wymiana accept Nathan, pisz. Wymiana accept Nathan. O, dobra. Masz to trzy. Czy ja miałem, ty miałeś jeden Excalibur, to...
Klucze.
To klucze...
Nie, tego hełmu nie miałem anarchicznego.
To. A, no bez kitu to ja, dobra.
A jeszcze dawaj drugiego shulkera.
A, no to poczekaj, no to poczekaj. Akceptuj, gdzie akceptuj, to ci tego drugiego dam. No właśnie tak będziemy wymiany z wami robić, jeśli będzie ten konkurs. On tam, ten drugi, który był.
Zostaw!
Nie będzie nic sły- słyszeć. No.
A jeszcze zrobimy kolejny film.
Wymiana. No już. Dawaj.
A co jest? Nie mogliśmy sobie kordy podać. Ej, jeśli chcecie, dwadzieścia łapek w górę <clears throat> i robimy, <clears throat> robimy coś takiego, że... O, to ten chyba, nie?
To ja ci dam.
No daj. Podaj mi to. Nie, ja nie chcę tego. Dobra. E, jeśli dobijecie dwadzieścia łapek w górę, to robimy coś takiego, że chowamy...
Ej, weź kliknij, bo ja mogę. Weź kliknij. Dobra.
Że chowamy skrzynkę i dajemy kordy i musicie znaleźć tej skrzynkę.
Tej skrzynki.
<laughs> W sensie, że nie. No. Dobra, i chyba kończymy, nie?
Korona anarchii tu leży.
No to biorę, biorę. No, ale...
Klucze! Klucze!
No dobra. Dobra, no i na tym kończymy. No i co?
Człowieku, ile ja mam kluczy teraz?
Nara.
Narka.